Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta. W Katowicach realizowane są kolejne zmiany w ramach strefy płatnego parkowania. Zostało już uruchomionych pięćdziesiąt nowych parkomatów, które zagęściły sieć obecnych, a także pojawiły się w nowej części strefy płatnego parkowania w rejonie ulic Wita Stwosza i Ceglanej. Urządzenia te są już zamontowane, a po uprawomocnieniu się uchwały Rady Miasta z dniem dwudziestego trzeciego lipca zostaną uruchomione. Nowe parkomaty będą posiadały funkcję płatności kartą oraz płatności mobilnych. Jednocześnie zniknie możliwość wykupienia biletu za gotówkę, a także zmieni się regulamin. Do końca sierpnia Miejski Zarząd Ulic i Mostów w Katowicach zakończy modernizację techniczną systemu poboru opłat. siedemdziesiąt osiem urządzeń zostanie zmodernizowanych, co łącznie da sto dwadzieścia osiem urządzeń, w których od września możliwe będzie uiszczanie opłaty gotówką i kartą płatniczą. Ponadto we wrześniu uruchomiona zostanie możliwość dokonywania opłat za pomocą aplikacji mobilnej. siedemnastego lipca strażacy ochotnicy oraz wszyscy goście zaproszeni na teren jednostki O S P w Kostuchnie powitali nowy wóz ratowniczo-gaśniczy. Zakup nowego samochodu sfinansowany został ze środków budżetu obywatelskiego. Jednostka w Kostuchnie zgromadziła w nim osiemnaście tysięcy punktów i zajęła drugie miejsce.
O zakupie wozu myśleliśmy już dwa lata temu, trzy lata temu, ale w celu uzyskania środków wystartowaliśmy w budżecie obywatelskim. Projekt opiewał na milion dwieście tysięcy złotych i za taką kwotę mniej więcej kupiliśmy ten samochód i mam nadzieję, że będzie dobrze służył mieszkańcom i strażakom.
Ze względu na obecną sytuację bardziej uroczyste powitanie wozu odbędzie się w późniejszym terminie. Więcej informacji na ten temat znaleźć będzie można na stronie w w w kropka o s p kostuchna kropka org.
Obrabowałeś sklep?
dziewiętnastego lipca w podcieniach miasta Ogrodów został wystawiony spektakl Niekończąca się historia katowickiego Teatru Rawa w ramach letniej grządki teatralnej, czyli cyklu przedstawień dla dzieci.
To piękna, epicka opowieść w tłumaczeniu nowym. Dość niedawno to tłumaczenie się ukazało, znaczy niedawno, parę lat temu, czyli względnie nowym, pana Ryszarda Wojnakowskiego. Wspaniałe tłumaczenie wspaniałego człowieka. A historię znamy, znamy z filmu Neverending Story, który kiedyś, kiedy ja byłem małym dzieciakiem, brylował w kinach. No i tak postanowiliśmy jakąś zrobić pętlę czasową i teraz opowiadać dzieciakom O tym, co nas porywało w dzieciństwie.
Podczas dwudziestego drugiego Letniego Ogrodu Teatralnego wystawiane są spektakle teatrów z całej Polski. Program lotu można znaleźć na stronie dwa tysiące dwadzieścia kropka letni ogród teatralny kropka p l. Mistrzem letniego turnieju Katowickiej Ligi Szóstek została drużyna A K S Górnik Wesoła. W finale pokonała dwa do jednego F C Trupy. Turniej trwał pięć tygodni i był odpowiedzią na wymuszoną przerwę w rozgrywkach ligowych K L S.
Mieliśmy trzydzieści dwie drużyny i z tego były po prostu rozgrywane, mieli po prostu były podzielone na grupy. Z grup były wyłaniane z najlepszych miejsc, przechodziły do grupy mistrzowskiej, natomiast z, z tych, z tych trzecich, najsłabszych, najsłabsze drużyny, które nie, nie miały możliwości rozegrania w grupie mistrzowskiej, grały w Pucharze Pocieszenia.
Rozgrywki Katowickiej Ligi Szóstek zostaną wznowione od września tego roku, a start nowego sezonu zaplanowano na przełom lutego i marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowice t v kropka e u oraz com t v kropka p l. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.